Także tak jak już tu wcześniej było wspomniane, całość prac prowadzonych w obrębie skrzyżowania będzie podzielona na 6 etapów. No niestety największa uciążliwość całej tej przebudowie będzie się wiązała dla użytkowników indywidualnych, korzystających z transportu indywidualnego, gdyż praktycznie przez większą część tej naszej budowy skrzyżowanie będzie zamknięte dla ruchu ogólnego. Będzie przez skrzyżowanie mogły przejeżdżać tylko autobusy zastępcze za tramwaje, przez część robót także ruch tramwajowy. No i oprócz autobusów jedynie będzie dopuszczony ruch taksówek. Objazdy w rejonie samego skrzyżowania będą poprowadzone poprzez trasę zamkową, przez ulicę Narutowicza i Nabrzeże Wieleckie. Sam objazd drogi krajowej nr 10 będzie już prowadzony od ulicy Struga poprzez Autostradę Poznańską, ulicę Cukrową, Europejską do ulicy Ku Słońcu. W kolejnym etapie robót roboty przeniosą także się na wlot od strony Placu Zwycięstwa. Ruch tramwajowy będzie wstrzymany w dalszym ciągu w kierunku basenu górniczego. Dodatkowo też nie będzie możliwości przejazdu w kierunku Placu Kościuszki, Długieniec i Krzekowa. Na relacji pomiędzy basenem górniczym a Górnicami zostanie uruchomiona autobusowa komunikacja zastępcza oraz jeszcze dodatkowo linia między basenem górniczym a Bramą Portową. Ruch tramwajowy zostanie utrzymany tylko na kierunku wzdłuż Alei Niepodległości w kierunku Dworca Głównego i ulicy Potulickiej. Ten etap potrwa również około 2 tygodni, do połowy maja, 13-14 maja. Po czym przejdziemy do najbardziej skomplikowanego etapu w całej tej inwestycji, w którym zostanie w całości zamknięty ruch tramwajowy w obrębie skrzyżowania i wykonawca weźmie się za budowę tego układu torowego na środku skrzyżowania. W tym etapie praktycznie będziemy mieli zawieszone aż 6 kursujących w Szczecinie linii tramwajowych. Zostaną za te linie tramwajowe uruchomiona zastępcza komunikacja autobusowa. I ten etap robót potrwa przez około 7 do 9 dni. W kolejnym etapie uruchomiony zostanie już ruch po nowym torowisku tramwajowym wzdłuż Placu Zwycięstwa i ulicy Wyszyńskiego i wykonawca zabierze się za roboty torowe od strony Alei Niepodległości z dowiązaniem tego torowiska do torowiska przebudowanego w ramach przebudowy układu torowego budowanego w ramach budowy Galerii Kaskada. Komunikacja zastępcza autobusowa będzie dalej funkcjonować pomiędzy Placem Rodła a ulicą Potulicką i Dworcem Głównym. Etap piąty. Roboty torowe będą się koncentrowały na wlocie od ulicy Dworcowej. Tutaj w zasadzie większość linii tramwajowych powróci na swoje trasy.
I ten stan rzeczy będzie trwał do końca czerwca. To jest też ważny etap ze względu na to, że w tym momencie uruchomione zostanie już też dla ruchu ogólnego ciąg ulicy Wyszyńskiego i w kierunku Placu Zwycięstwa, bo to jest też ten etap, w trakcie którego będą odbywały się Dni Morza na Wale.
W pierwszym etapie, tak jak tutaj już projektant mówił, linie 2, 7 i 8 ulegają zakłóceniu, będą kursować do ulicy Potulickiej, a więc funkcjonuje jazda na wprost i prawo, lewo skręty tutaj na bramie Portowej, jeżeli chodzi o relację Plac Zwycięstwa Potulicka. 8 bis zostaje zawieszona i praktycznie rzecz biorąc ona już nie będzie więcej kursowała. Drugi etap to już jest bardziej skomplikowana sytuacja, mianowicie linie 2. Linia 2 kursuje z Dworca Niebuszewo do Potulicka, bo mamy przejezdny odcinek na wprost, natomiast linia 7 kursuje z Krzekowa do Potulickiej przez Plac Rodla. Dziewiątka jedzie z Głębokiego przez Piastów do Pomorza, natomiast jedynka ma zwiększoną częstotliwość. Dwie linie zastępcze. 807 Basen Górniczy Brama Portowa i linia 808 w związku z zawieszeniem ósemki Basen Górniczy Gumieńce z częstotliwością 6 minut w szczycie, 12 minut po szczycie. To jest taka sama częstotliwość, jaka jest w tej chwili zachowana przy liniach tramwajowych. Etap trzeci. Tutaj mamy alternatywę w tej chwili jeszcze. Zastanawiamy się, jak to ostatecznie zrobić. Najprawdopodobniej Linia 1 pojedzie Głębokie Dworzec Niebuszewo, dziewiątka Głębokie Piastów Pomorzany, piątka i dwunastka na zwiększonych częstotliwościach, tak aby na tych odcinkach, na których nie będzie jedynki i dziewiątki, zapewnić odpowiednią częstotliwość. Dwójka, trójka, czwórka, siódemka, ósemka zawieszone. W związku z tym 801 za tramwaj linii 1 Plac Rodła Potulicka, 823 Plac Rodła Dworzec Główny, 807 Basen Górniczy Plac Rodła i 808 bez zmian również Basen Górniczy Gumieńce. W etapie czwartym linia 1 będzie kursowała Głębokie Dworzec Niebuszewo, dziewiątka Głębokie przez Kolumba na Pomorzany, a więc dołem już przez Wyszyńskiego, bo tutaj można pojechać prosto. Dwunastka będzie miała zwiększoną częstotliwość, dwójka, trójka, czwórka i ten cały czas ósemka bis jest zawieszona. W etapie piątym do tego dochodzą możliwości jazdy już praktycznie we wszystkich relacjach, które poza prawoskrętem tutaj w kierunku Potulickiej. W związku z tym wygląda tak. Trójka jeździ Dworzec Niebuszewo Wyszyńskiego Pomorzany, dziewiątka z Głębokiego do Placu Rodła i w tej sytuacji nie przewidujemy komunikacji zastępczej, ponieważ praktycznie rzecz biorąc wszystkie relacje zostają utrzymane. I etap szósty, ostatni. Głębokie plac, jedynka, Głębokie Plac Rodła, Brama Portowa, Plac Kościuszki Głębokie, a więc wykorzystanie tego nowego prawoskrętu na Bramie Portowej. I trójka Dworzec Niebuszewo Wyszyńskiego Pomorzany, ponieważ jest wykonywany tutaj w dalszym ciągu jeszcze ten fragment na wysokości dawnego pedetu, a więc nie można ani trójką, ani innymi liniami jechać na Potulicką. Będą tutaj prowadzone roboty torowe i nie tylko torowe, w związku z tym komunikacja zastępcza będzie kursowała Brama Portowa Potulicka, ale dosyć też specyficznie, ponieważ z Potulickiej będziemy jechali praktycznie do końca ulicą Potulicką, dopiero na Placu Zwycięstwa będziemy skręcać w prawo i będzie taka linia, która będzie jeździła na okrągło, ponieważ jak widać tutaj możliwość wjechania w bramę portową od strony 3 Maja jest praktycznie niemożliwa.